Siemaneczko, z tej strony ErykWala T V i to jest już kolejny odcinek z Minecraft na Survivalu. Czwarty, ale powinien być piąty, bo raz już nagrałem i... Znaczy, myślałem, że nagrywam i... Mm, jak to powiedzieć? Ale nie nagrywam, ale mniejsza o to. Ale w tym odcinku ze zebraliśmy właśnie żelazo. I miałem powiedzieć, że u Gabrysia, czyli u Czerwiec T V już, już będzie dzisiaj nowy odcinek. I chyba tam będę ja, nie wiem. Tutaj już będzie ta farma. Sobie przygotuję miejsce. Taka malutka, nie będzie jakaś że duża. Czy coś tam. Normalna, podstawowa farma. Nie, że jakieś, nie wiem, sto pięćdziesiąt kratek. No i tutaj tylko tak wyrównam. Tyk, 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 tyk. To zniszczę. No i myślę, że coś takiego może być. Dobra. No, coś takiego może być, to tylko będą takie fajne schodki. Tak, tak. Tak. No i właśnie.
Ty wiesz, co to znaczy?
No i dobra. To teraz idę sobie zrobić właśnie płotki. Ale mi myszka baguje. Tyk, tyk, tyryryryk. Lol.
A farma czego?
Dobra, już zrobiłem. dwadzieścia płotków. Myślę, że na, jak na chwilę obecną dwadzieścia płotków będzie starczyło. Nie wychodź, świnko, nie, nie. Nie, nie wychodź. Dobra, zniszczę. To będę musiał zniszczyć. Czekajcie, zobaczę, co tam jest. Uuu, jakaś dziura. A, to tak, gdzie ja właśnie robiłem tę kopalnię. Właśnie stamtąd jest ta dziura. Yy, czekajcie. Dobra. Pyk, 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 pyk. No i teraz już robię sobie tą farmę, bo na pewno nie mogliście się doczekać. Chyba od, w pierwszym odcinku już to o tej farmie mówiłem.
Gdzie jest coś do picia?
Ona nie będzie jakaś taka duża, tylko właśnie na to jakąś tego. O kurde bela. Jeden. Ja myślę, że no, taką grubość starczy. No bo ja przecież nie chcę mieć jakiejś wow, czaderskiej farmy.
To będę musiał tego zniszczyć. Właśnie myślę, że tutaj będzie... Ale trochę głupio to wyszło, ale miesza to. <laughs> Nie stresować się. No i kart tutaj będzie.
Wow, jaka fajna farma.
Będzie Gabryś. Tutaj jest dzisiaj ze mną Czerwiec. Przywitaj się.
Cześć,
No przywitaj się.
Cześć.
Dobra. Muszę sobie pozbierać nasionka.
A do tego będzie farma.
O, już w poprzednim odcinku mówiłem, jakbyś się nie spodziewał.
Ja wczoraj byłem w Szczecinie. W Szczecinie.
A odcinek nagrałem parę dni temu, nie wczoraj. Także możesz.
A parę dni temu też byłem w Szczecinie.
Czyżby? Dobra, Gabryś, weź ty już nie kłam. To zaraz polepszę. Tylko dobra. Co miałem zrobić? Aha, aha. Furtkę. Tak. I akurat dwa drewienka. Chociaż nie wiem. O kurde. Jakby tą świnię przygonić do farmy. Znaczy nie do tej farmy, tylko zrobię dla niej inne ogrodzenie. Pyk. Dobra, teraz idziemy poszukać wody. Dopiero pięć minut nagrywamy, to pięć minut mamy na posadzenie i na y, zebranie wody. Czekajcie, was. A, wiedziałem, wiedziałem, bo byśmy się cofali, byśmy nie zdążyli tego zrobić. Po wiaderko muszę iść. I ciekawe, gdzie jest teraz woda. W poprzednim odcinku zwiedziłem bardzo długi, duży teren i jakoś tej wody nie widziałem. I sorry, że tak czasami wolno macham myszką, ale mi ta myszka się tak zacina. Ale mniejsza o to.
Na cztery klatki, tylko na trzy.
Co?
Na cztery.
Weź ty! Dobra, dobra. O, tu jest woda. Ostatnio jej nie widziałem. No ale łatwo poszło szybko. Dobra. Uhuhu. Dobra, bierzemy to. I wyruszamy ku przygodę do domku. Wyruszamy ku przygodę do domku. No serio, zdążymy. Dopiero sześć minut nagrywamy. Hm. Na serio, może jak wy oglądacie, to, to odcinek może trwa, trwać długo, ale dla mnie to kurde, jakbym włączył Minecrafta i dopiero weszedł w ten świat. Yy, to myślę, że ta woda będzie tutaj. A dalej to będzie ta farma właśnie. Do roślinki. Pyk. I jeszcze tutaj położę.
Wiedziałem, że to jest taki mądry.
Idziemy, idziemy. Przy okazji wezmę tutaj parę nasionek. Dobra. Parę ma, mam, czyli mam na myśli jedno albo dwa. <laughs> Chyba, chyba jedno. Szybko, szybko i mamy wodę. Mamy wod-, wodniczyznę. Weź wódkę ty. O, co? siedem minut! To jest na serio jakieś coś. Takie coś z takim czymś bez takiego czegoś. Dobra. No i teraz idziemy teraz tutaj posiać farmę. Tylko idę po motykę. Świniak boczek. No, to dobra, fajnie. Ja jeszcze to wiaderko schowam. I jest gites. Dobra, idziemy, panowiska. Co? Aha, chyba w skrzyni mam, chyba. No, mam dużo, mam bardzo dużo, wystarczy, wystarczy.
Aż jeden tak.
<laughs> Dwa. Tak z parę nazbieram. Trzy. Czekajcie, ile tam jest? Aha, okej. Potrzebuję jeszcze dwie. Jestem tego pie-, okej, jeszcze tego. Jest jeszcze jedno. Czy proszę od... O, jest. <laughs> No kurde. To wziąłem? Chyba tak. Szybko, szybko. No, speed. osiem minut! Zakończymy, zakończymy! Ja muszę tą farmę zbudować! O nie, o nie! Czekajcie, na którym mam motyka. Dobra, na jeden. Jeden tutaj i jeden tutaj. I pięć. Szybko, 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 szybko. I jeszcze jeden. I wychodzimy. I już się żegnamy, bo jest dziewięć minut i siedemnaście tego. Tak, także siemaneczko, na raz budowa.